Się po nich w każdej chwili jakiegoś zagrania, zachowania, działania rozstrzygającego mecz. Czy był kontakt z piłką Rene Adlera? Był. Dobre przerzucenie do Ostrzołka. Precyzyjnie Ostrzołek, to jest szansa dla Lewisa Holtby'ego i Jantschke na rzut rożny. Potwierdza się to, że na razie więcej z gry mają piłkarze gospodarzy. Zobaczmy. Tutaj Bobby Wood, 4 bramki w sezonie 2016-17. Powinien dopisać kolejną. Znakomite zagranie od Hunta. Miał czas, miał miejsce. Co tu dużo mówić, taki Robert Lewandowski to z zamkniętymi oczami wykorzystałby tę sytuację. Aaron Hunt, ale Woodowi urodzonemu w Honolulu dużo, dużo do takiego poziomu brakuje. Dahoud. Stindl, Rafael, Dahoud. To są artyści, ale nie mają czasu, nie mają miejsca, nie mają tylu kontaktów z piłką, aby zagrozić zespołowi HSV. Odwrotnie to zespół gospodarzy kolejny raz. Bobby Wood tym razem w polu karnym. I jeszcze przejęta piłka Miller, szansa na 1-0, Miller! Daleko jednak do Hermana, Herman, przy nim Sakai, Herman, mocne zagranie, Hoffman, piłka dalej w grze. Ostrzołek musi mieć się na baczności, zagranie w stronę Kramera. Kramer przedarł się, Kramer, szansa, prawa noga, Kramer, Stindl i piłka obok lewego słupka bramki Rena. Powiedzmy jeszcze jedną istotną informację. Hamburger Sportverein i Borussia Mönchengladbach to są jedyne drużyny, które zostały w rozgrywkach, które jeszcze nie straciły bramki w tegorocznym Pucharze Niemiec. Dobrze radzą sobie gospodarze. Znów są pod polem karnym gości. Zagranie w szesnastkę. Czy nie było spalonego? Wydaje się, że nie. Aaron Hunt. Zwód, zagranie i szansa. Piłka wraca w ręce Jana Sommera, chociaż sugerują piłkarze HSV, że było tam celowe podanie. Uratował swoją drużynę, choć nie miał pełnej kontroli nad sytuacją i piłką także. Hoffman w narożniku. Jest sygnalizacja. Hoffman na dalszy słupek. Westergaard. Miller. Zagranie w pole karne. Hunt. Niewiele brakowało, a spotkałby się z piłką w takim momencie, który oznaczałby poważne trudności zespołu Borussii Mönchengladbach. Ale teraz goście. Herman, Herman, przy nim Mavraj i czy to nie był faul na rzut karny? Jaka decyzja sędziego? Jedenastka w 52 minucie. On spowodował te protesty zespołu HSV, ale Marco Fritz był bardzo pewny swego. No i Mergim Mavraj, były obrońca Bochum, Greuther Fürth i Köln, napytał sobie biedy. No i swojej drużynie, ale rzut karny trzeba jeszcze wykorzystać. Kapitan bierze na siebie tę odpowiedzialność.
28-latek kopie piłkę w lidze do jednej, w Pucharze Niemiec dorzuca trafienie być może na wagę półfinału. Lars Stindl, bohater z Florencji, bohater rywalizacji z Fiorentiną w Lidze Europy. Teraz zastanawiamy się, kto przejmie piłkę na dłużej. Zagranie w pole karne. Stindl, Stindl rozejrzał się, Stindl jest w szesnastce, Stindl będzie odgrywał do środka. Szansa. Hermann Hoffmann, nikt nie chce strzelać, ostrzałek, Rafael. Nie ma bramki, jeszcze Stindl, nie ma 0-2, Adler wspaniale, jeszcze nie koniec, czy będzie rzut karny? Coś nieprawdopodobnego. Druga jedenastka, 60. minuta meczu przy stanie 0-2. Sędziego Marco Fritza, tym razem nie Stindl, tym razem to Rafael na 11 metrze. Z jakim efektem? Rafael zupełnie inaczej, ale także trafia do siatki inaczej niż jego kapitan Lars Stindl. Gospodarzy Hertha, potem mecz z Borussią Mönchengladbach znowu u siebie 12 marca tutaj w lidze. Wyjazd do Frankfurtu, Köln u siebie, wyjazd do Dortmundu, Hoffenheim, wyjazd do Bremy, Darmstadt, wyjazd do Augsburga, Mainz u siebie, wyjazd do Schalke i u siebie Wolfsburg. To jest kalendarz, który na pewno kibiców nie napawa optymizmem, jeśli chodzi o HSV. A Gladbach, no, Ligi Mistrzów już nie będzie w nowym sezonie, to jest jasne. I bramka! Bobby Wood! 91. minuta i 50. sekunda. Gdyby tak przy stanie 0-0, drużyny, która bramki by nie straciła. Zaczęło się od mocnego wykopania piłki, a dalej to już no, asysta Adlera i robota Bobby'ego Wooda. Nie zapobiegł tej bramce Christensen. Łyżka miodu w beczce dziegciu, można powiedzieć, jaką jest. Zobaczmy raz jeszcze akcję Bobby'ego Wooda. Jaką jest to, że